I wakacyjne studio w wakacyjnym mieście kobiet, oczywiście w Świnoujściu. Jest z nami Katarzyna Skrzynecka. Dzień dobry.
Dzień dobry, miło mi bardzo.
Będzie zestaw pytań B, bo miałem wcześniej A przygotowane, pani Kasiu, ale z tego powodu, że jak na każdą gwiazdę przez ponad 20 lat przyzwyczaiłem się, trzeba minimum czekać 20 minut, to na panią i tak czekałem, bo jeszcze zestawu C pani nie dotknęła.
I już poszło kolejne 5 minut.
Tak jest.
<laughs> Próbujmy zestaw A w takim razie.
Pani Katarzyno, zatem chciałem zapytać się, czy najlepiej się pani czuje na estradzie, czuje się pani najlepiej w studiu telewizyjnym, czy w ogóle gdzieś na planie? Okazuje się, że nie, że najlepiej się pani czuje w namiocie przemian.
<laughs> To ja może najpierw na pana pierwsze pytanie odpowiem. Moje spóźnienie nie jest spowodowane moim spóźnieniem i moimi fanaberiami, tylko tym, że ja tutaj również pracuję na tym festiwalu.
Pani Katarzyno, ja nic nie powiedziałem o spóźnieniu, to pani mówiła.
<laughs> Prowadzimy, pan od tego zaczął naszą rozmowę, przepraszam. Prowadzimy wspólne zajęcia z metamorfoz dla pań, ze sztuki makijażu i wizażu i dziewczyny, które robią tutaj naprawdę wspaniałą pracę w namiocie przemian owym, o którym pan wspomniał, pracują naprawdę w dość ciężkich warunkach, bo mamy bardzo ciepło.
Pocie czoła.
Wprawdzie w zeszłym roku, z tego co pamiętam, było jeszcze bardziej gorąco, ale tu rzeczywiście jak przychodzi dużo pań, a namiot przemian chyba cieszy się największym powodzeniem na całym festiwalu, chociaż i na koncertach, i na spektaklach też mamy bardzo dużo gości. Natomiast myślę, że te metamorfozy i warsztaty właśnie z makijażu, z fryzury, z sztuki stylizacji są zawsze najmilsze dla wszystkich pań. Każda z nas lubi się poczuć ładna, zadbana, estetyczna i zawsze tutaj mamy bardzo dużo gości, więc tym razem profesjonalistki przygotowały moją piękną fryzurę, więc się chwalę.
Ile to trwało?
35 minut, więc i tak bardzo szybko.
To rekordowo, rekordowo.
I tak bardzo szybko.
Myśli pani, pani Katarzyno, jeżeli, bo nie wpuszczają panów, ale żeby do tego namiotu przemian wpuścili panów, można by było wejść. Myśli pani, że takowi by się znaleźli?
Wszystko, makijaż, full zestaw.
Dla panów, dla mężczyzn?
Ja myślę, że dzisiaj żyjemy w takich czasach, kiedy panowie też troszeczkę bardziej o siebie dbają. Nie mówię tu, broń Boże, o makijażu, bo co to, to za dużo. Natomiast na szczęście myślę, że panowie też troszkę częściej myślą o dobrej estetyce, o tym, żeby utrzymać dobrą estetyczną fryzurę, dobrą jakość swoich włosów, dobrą jakość swojej cery. Nawet mój tato, który jest panem po 70, w pewnym wieku przekonał się do tego, żeby stosować delikatne kosmetyki dla mężczyzn, takie odżywiające, witaminowe kosmetyki. Dzięki temu w ogóle nie wygląda na swoje lata. Myślę, że gdyby ktoś nie wiedział, że mój tata jest panem po 70, zresztą Myślę, że to głównie wina dobrych genów i tego, że nigdy nie palił papierosów, że zawsze był wysportowany, zawsze lubił zdrową dietę, był szczupły, ale tato wygląda rzeczywiście bardzo młodo, natomiast używa kosmetyków dla panów, wygląda bardzo ładnie, nie ma zmarszczek i uważam, że wszystko jest dla ludzi miło, jeżeli panowie też przy pomocy odpowiednich kosmetyków przeznaczonych dla mężczyzn również dbają o swoją dobrą kondycję, młody wygląd i ogólną witalność.
Pani Katarzyna, jest taki czas, kiedy pani pokazuje się bez uczesania, bez makijażu, tak po prostu w kapciach, w dresie. Jest taki czas?
No, w prywatnym domu myślę, że każdy zachowuje się i zachowuje się swobodnie.
A poza, jak chce pani wyjść?
Moje koleżanki niektóre żartują sobie, że będąc po 40 wyjść na ulicę bez makijażu to jest bezczelność. Ja na co dzień nie maluję się bardzo mocno, ponieważ maluję się codziennie wieczorem do pracy przed spektaklem w teatrze i to już jest taki makijaż mocny, profesjonalny, sceniczny. Natomiast na co dzień raczej używam delikatniejszych kosmetyków. To są lekko pomalowane rzęsy, jakiś róż do policzków, błyszczyk na usta i właściwie to wystarcza.
I tak dzień w dzień?
No raczej tak. Ja sobie tak żartuję, że kiedy wychodziłam za mąż za mojego męża Marcina 10 lat temu, mąż używał okularów, używał dość mocnych soczewek przez całe swoje życie i po kilku latach, kiedy już od kilku lat byliśmy małżeństwem, zdecydował się na operację laserowej korekty wzroku, a miał dosyć dużą wadę wzroku. I po paru godzinach po tym laserowym cudownym zabiegu, kiedy nagle zaczął widzieć zupełnie inaczej i wszystko w pełnej ostrości, wrócił do domu i ujrzawszy mnie w holu powiedział: aha.
To mi dopiero wzrok poprawili, tak?
Szybko go wysłałam do tego okulisty z powrotem. <laughs> Niech ci zrobią trzecie oko na czole.
Tak jest. Pani Katarzyna, a pytanie pierwsze, bo tak żeśmy szybko przeszli do makijażu, do jak być pięknym i ciągle i młodym. Gdzie się pani czuje tak jak ryba w wodzie? W Bałtyku rozumiem tak, ale jak jest cieplej, ale jest to scena, jest to teatr, jest to studio telewizyjne?
Ja na scenie teatralnej i muzycznej pracuję już ponad 25 lat, bo debiutowałam jako osiemnastka, jako osiemnastolatka w 90 roku. Więc pracuję już 25 lat na scenie. Większość wieczorów spędzam w teatrze, grając w Teatrze Kapitol w Warszawie.
Mhm.
W ciągu dnia często na planie filmowym, to są filmy fabularne lub seriale. A każdy wolny wieczór, kiedy nie gram w teatrze, gram koncerty z moimi muzykami, z moim zespołem i myślę, że gdyby dziś po 25 latach pracy na scenie i tej muzycznej, i tej teatralnej ktoś mi powiedział, że mogę pracować tylko w jednym z dwóch moich zawodów. Ja przez całe życie od tylu lat jestem i muzykiem, i aktorem i gdyby dzisiaj ktoś chciał mi odebrać jedno z dwojga, jedną z dwóch muz, To pewnie czułabym się tak, jakby mi ktoś odebrał połowę mojej osobowości, połowę człowieka, bo od tylu lat jestem i muzykiem, i aktorką i jakoś odpukać w cokolwiek z powodzeniem udaje mi się te dwie profesje łączyć i realizować. To myślę, że dzisiaj byłoby mi już ciężko zrezygnować bądź to z pracy jako aktorka, bądź z pracy muzycznej, bo to tworzy pewną całość mojej pracy zawodowej od tylu lat i już mam nadzieję, że na zawsze pozostanę dwuzawodowcem.
Tak jest, zawodowcem, jak to mówią, pełną buzią. Właśnie, jeżeli mówimy o buzi, twoja twarz brzmi znajomo. To jest ten sztandarowy program, najbardziej cieszący się powodzeniem w Polsacie i pani rola również w nim, właśnie, bo od tego pani zaczynała.
W tym programie zaczynałam rzeczywiście od śpiewania jako uczestnik. W pierwszej edycji śpiewałam jako uczestnik. Była to fantastyczna muzyczna robota, wielka przygoda artystyczna, bo tam się nic nie robi na niby. Tam trzeba naprawdę ciężko pracować i starać się jak najwierniej, jak najwspanialej i jak najbardziej prawdziwie odegrać powierzoną sobie rolę, a przede wszystkim ją odśpiewać odpowiednim głosem. Więc nie jest to banalne zadanie.
Ale teraz trochę pani odpoczywa, można powiedzieć, jako juror.
Ja cudownie wspominam swoją pracę jako uczestnik programu. Byłam ogromnie szczęśliwa, że zostałam uhonorowana zwycięstwem tej pierwszej edycji. Bardzo to było miłe. Od drugiej edycji programu jestem w jury z trojgiem przyjaciół, Małgosią Walewską, Kacprem Kuszewskim i Pawłem Królikowskim. Bardzo się wszyscy przyjaźnimy, bardzo nam się miło razem pracuje, ale przede wszystkim podziwiamy fantastyczną pracę kolejnych kolegów, którzy tam naprawdę mega fantastyczną, muzyczną, artystyczną i telewizyjną robotę wykonują w najlepszym stylu zawodowym.
A ja przy okazji pozdrowię świnoujściankę Agnieszkę Hekiert, która zajmuje się profesjonalnie również wszystkimi artystami.
Tak, moja serdeczna przyjaciółka. <laughs> Mówimy do siebie siostry, bo zawsze uważałyśmy, że jesteśmy do siebie trochę podobne. Obie mamy czarne oczy, obie mamy taki południowy typ urody i obie mamy absolutnie niepokorny, pełen niepokornej radości charakter, więc często mówią nam, że jesteśmy jak siostry i rzeczywiście jak siostry się przyjaźnimy.
Pani Katarzyno, zakończę właśnie nasze spotkanie, choć jeszcze mógłbym więcej postać tutaj z panią, ale wiem, że czas.
Ależ proszę uprzejmie, jestem do Państwa dyspozycji.
Pani Kasiu, czym nas pani zaskoczy od września w programie właśnie, o którym mówimy?
Myślę, że przede wszystkim będą nas zaskakiwać główni bohaterowie tego programu, czyli nowi uczestnicy. Na razie produkcja programu pomalutku zdradza nazwiska nowych gości programu. Będzie ósemka fantastycznych gości i aktorów, i wokalistów. I myślę, że to przede wszystkim oni nas nie jeden raz wzruszą, rozbawią i zaskoczą wspaniałą swoją pracą, a my będziemy się wzruszać i zachwycać.
Zatem na koniec już zupełnie zapytam panią, Jak wygląda pani urlop, jak wygląda czas wolny, gdzie go pani planuje, gdzie chce pani wypoczywać, czy gdzie najlepiej się pani wypoczywa, czy w ogóle się wypoczywa, czy jest pani ciągle w pracy?
Ja przez większość wakacji jednak jestem w pracy i zazwyczaj już od wielu lat dopiero na koniec wakacji jedziemy sobie na taki pełny urlop z mężem i córeczką, z dwiema córkami. Starsza córka już jest zupełnie dorosła, więc czasami z nami jeszcze podróżuje na wakacje, czasami już podróżuje ze swoimi przyjaciółmi, więc czasem jesteśmy z dwiema córkami, czasami tylko z młodszą. Ale naszym ukochanym zakątkiem latem jest Grecja, więc już od wielu lat mamy taką swoją, taką cichą, małą zatoczkę kameralną z dala od wielkich kurortów na greckiej wyspie, gdzie zbieramy każdego roku wielką pakę przyjaciół i w 20 parę osób wyruszamy tam na wyspę i tam sobie spędzamy koniec lata. To są nasze ukochane wakacje. A zimą zawsze jeździmy w Alpy do włoskiego Livigno i tam udzielamy się sportowo na nartach i na snowboardzie. Natomiast większość lata ja spędzam w pracy, ponieważ i z Teatrem Kapitol gramy dużo spektakli w ciągu lata i w takich miejscach jak tutaj na festiwalach to też jest bardzo miła praca połączona z wakacjami, bo oczywiście między pracą a pracą tutaj na festiwalu mamy dużo wolnego czasu, możemy ten czas spędzić z rodzinką, z dziećmi, troszkę sobie tu pospacerować i ucieszyć się nadmorską aurą. Natomiast na festiwalu w tym roku gramy koncert wspólnie z Piotrem Gąsowskim, Guns and Ladies, czyli panie będą śpiewać. Piotr będzie również nam towarzyszyć muzycznie, ale przede wszystkim będzie ten, myślę, bardzo miły i pełen pogodnych, wakacyjnych nastrojów koncert spinał swoim rzutkim słowem wiązanym, a jest tym absolutnie niezrównany. Więc ogromnie się cieszymy na ten koncert. W czwartek wieczorem ten koncert zagramy tutaj w auli koncertowej. Oprócz tego gramy jak zawsze dla Państwa spektakle, animacje sportowe, animacje kulinarne. My wspólnie z mężem, mój mąż jako trener sportowy i zawodnik kadry polskiej prowadzi tutaj rano dla pań zajęcia i animacje sportowe. Jutro wspólnie z mężem będziemy mieli też dla pań warsztaty zdrowego odżywiania i zdrowego gotowania. Będziemy wspólnie proponować Państwu fajną, zdrową dietę i coś dobrego na lato. W zeszłym roku nasz tutaj kulinarny set cieszył się dużym powodzeniem. Wszyscy zapisali sobie nasze przepisy i podobno wychodziły im bardzo dobrze.
Katarzyna Skrzynecka, dziękuję serdecznie.
Dziękuję również, bardzo dziękuję za zaproszenie. Wszystkiego dobrego na wakacje życzę.